Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu czwartej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów mierzyła się z Arką Gdynia. Mecz zakończył się wygraną drużyny gości. Jest z nami trener przyjezdnych, pan Wojciech Łobodziński. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
No bardzo trudny mecz dla nas pod względem fizycznym przede wszystkim, bo trochę się zderzyliśmy z pogodą tutaj na południu, więc musieliśmy się szybko nastawić i przestawić na tą pogodę. Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, te nieszczęsne dwa karne to jest jedyne, co było złego w pierwszej połowie, bo tych sytuacji mieliśmy bardzo dużo i przy 1-0 mieliśmy dwie, trzy kolejne, no ale wyszliśmy na prowadzenie, goniliśmy, chcieliśmy strzelać bramki. Druga połowa, tak jak mówię, pod względem fizycznym już trochę gorsza, bo jakoś nam spadła ze względu na zmiany, które przeprowadziliśmy, bo i Olaf, i Adams, i Bedy poprosili o zmiany, więc te zmiany nam trochę przeszkodziły. No Stal Rzeszów bardzo mocno w drugiej połowie próbowała odpowiadać i na pewno ambicji nie można im odebrać, ale no z tego cierpienia to my wywozimy 3 punkty. W drugiej połowie cierpienia oczywiście, bo pierwsza połowa taktycznie w naszym wykonaniu była bardzo dobra. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Maciek?
Maciej Dycowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, co tam się wydarzyło przy rzucie karnym, a później przy bramce dla was? Dlaczego pan został usunięty z boiska? Bo to chyba taki, no jeszcze nie widziałem sytuacji, żeby po zdobyciu bramki trener został usunięty.
Ja też nie. Nie rozumiem. Szczerze mówiąc, rzuciłem butelką z radości, po prostu cieszyłem się. Pierwszy raz się spotykam z sytuacją, żeby dostać kartkę czerwoną z radości. I teraz ja będę ponosił konsekwencje tego, za to, że się cieszyłem. Okej, no może zbyt emocjonalnie, zbyt wybiegłem ze strefy. Nie miałem nic absolutnie do pracy sędziów w tej danej sytuacji, bo uważam, że pan Wajda totalnie kolejny raz nie panował nad tym, co się dzieje na boisku i nawet przypomnę taką sytuację, jak prowadziłem miecz w Ekstraklasie na Jagiellonii i pan sędzia pokazał mi żółtą kartkę za to, że pokazałem na zegarek, więc to jest kolejna taka sytuacja niezrozumiała i teraz ja ponoszę konsekwencje z absurdalnej czerwonej kartki, bo ja nie uważam, że ona jest niesłuszna, jest absurdalna czerwona kartka, nikogo nie obraziłem, rzuciłem butelką z radości, że strzeliłem bramkę, więc sędzia stwierdził, że to w ich stronę, więc to tyle.
A ta druga połowa to właśnie konsekwencja tego, że jesteście nieprzygotowani na ten upał, jaki dzisiaj tutaj spotka.
Znaczy ciężko powiedzieć, ale rozmawiałem z zawodnikami, że no tak trochę ich to, jak wysiedliśmy <laughs> wczoraj z autobusu, nas to zdarzyło, bo gdy nie wyjeżdżaliśmy, było 17 stopni. Więc nie chcę szukać wytłumaczenia, bo do tej pory fizycznie wyglądaliśmy bardzo dobrze, ale być może coś w tym jest.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do pana trenera?
A panie trenerze, Nowiny, Tomek Ryzner, gdzie obozowaliście tutaj przed meczem?
O kurczę, to mnie zabiliście. Gdzieś pod Rzeszowem spaliśmy.
Tak ciekawe, z ciekawości.
Nie, gdzieś pod Rzeszowem, ale w miejscowości jakieś pół godzinki jechaliśmy.
Myślałem,
Nie, nie.
pół godziny, no to spoko.
Czyli okolice Sędziszowa może.
Tak, tak. Sędziszów.
Sędziszów.
A, w Sędziszowie.
Tak.
Dzięki.
Chyba tak.
Wszystko wiemy.
No, <laughs> okej.
Mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, także dziękuję bardzo trenerowi.
Nie. Dzięki. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Szerokiej drogi.
Witam serdecznie w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Stali Rzeszów, pan Marek Zub. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę tradycyjnie o komentarz do meczu.
Trudno tak szybko po meczu zebrać myśli, po takim meczu, w którym po raz kolejny o jego przebiegu, mam tu na myśli mecze u siebie, decyduje zdecydowanie pierwszy fragment meczu, szczególnie pierwsza połowa, w której bardzo łatwo tracimy bramki i później bardzo trudno jest jakby wyciągnąć ten wynik na wynik korzystny. Ja sobie zdaję sprawę i wszyscy zawodnicy zdają sobie sprawę z tego, że powinniśmy tutaj punktować, zdobywać punkty, prezentować dobrą grę. No ale czasami tak jest, ale w naszym przypadku, jak się okazuje we wszystkich trzech meczach, zanim się do tego zabierzemy, mamy już po swojej stronie straty. Tak było też i dzisiaj. I mimo tego, że mecz był w drugiej połowie zdecydowanie pod nasze dyktando i były możliwości, żeby ten remis chociaż uratować w tym spotkaniu, no nie strzeliliśmy bramki. W związku z tym no, kolejny mecz u siebie, już trzeci, bez zdobyczy punktowych, co absolutnie nas, jak powiem, plasuje w samym dole tabeli i jeśli chodzi o nastroje, no nie jest to optymalne. To, co się dzieje w tej chwili wokół nas, w drużynie, no trudno jest się z tym pogodzić, ale ja jestem przekonany, że przez ten etap musimy przejść i jak to się zawsze w takiej sytuacji mówi najczęściej, no kolejny mecz jest okazją do tego, żeby podreperować punkty, podreperować swój wizerunek i przede wszystkim poprawić grę. Ustrzec się tak wielu prostych błędów, nie popełniać ich i z tego bierze się wynik sportowy. Także tyle.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania? Maćku?
Maciej Decowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Co się dzieje ze Stalą Rzeszów na własnym stadionie? Bo naprawdę takie błędy popełniacie, a później nawet grając w drugą połowę w ataku pozycyjnym, tak naprawdę poza jedną sytuacją Sadłochy, no nie stwarzacie sytuacji. Do 30 metra wyglądało to nieźle, ale w polu karnym Arki no już brakowało czegoś. Ma pan receptę na to, co tu można zmienić?
Podstawową receptą my nie staniemy się z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc drużyna, która potrafi grać w ataku pozycyjnym przeciw drużynom, które bronią się głęboko, czekają tylko na błąd i kontratak. Kwestia leży w tym takim balansie między atakiem i obroną, a jeśli chodzi o sam scenariusz meczu, no to po prostu nie należy tracić bramek W tak prosty sposób. Mamy z tym problemy z koncentracją, ze współdziałaniem, ze złymi wyborami, z brakiem asekuracji, no wiele rzeczy. Natomiast tak jak powiedziałem, w dzisiejszym meczu dało się zauważyć tą chęć, która w paru momentach jakby spowodowała zbyt duża chęć atakowania, chęć zdobycia bramki, chęć odrobienia bramki. Było za dużo nerwowości. A wynika to właśnie z tego, że tracimy jako pierwsi bramkę i chcemy, brakuje nam trochę cierpliwości, takiego boiskowego wyrachowania. No trudno w tym momencie o to przy takim naszym nowym zespole jeszcze wiele takich momentów nie funkcjonuje. Stąd tak wyglądają te mecze i bardzo trudno w ataku pozycyjnym przeciwko zmasowanej obronie stworzyć klarowne sytuacje. Niemniej próbowaliśmy uderzeń z dalszej odległości, próbowaliśmy dośrodkowań i krótkich rozegrań stałych fragmentów gry. No brakowało tej skuteczności, bo były momenty, w których można było trochę lepiej się zachować i pewnie z tych sytuacji takich jak Kacpra byłoby więcej. No brakowało gdzieś tam dobrego zachowania albo chłodnej głowy, albo jakiegoś elementu technicznego. No, w końcówce też dało się odczuć zdecydowanie wysoka temperatura, która wprawdzie przeszkadzała obu zespołom. Niemniej dla drużyny, która atakuje, która stara się narzucić swój rytm gry, no jest zdecydowanie trudniej. No i później trudniej jest też z powrotami, jeżeli coś się dzieje i przeciwnik wyprowadza kontratak. Także tak bym zinterpretował ten scenariusz, jaki tutaj na razie kreślimy przed własną publicznością.
A czy pan, panie Marku, nie czuje się trochę wsadzony na minę? Bo tak co 3 dni pan się musi tłumaczyć z tego, co tutaj się dzieje w Stali Rzeszów, a tak naprawdę można powiedzieć, że winnym tego wszystkiego jest dyrektor sportowy, który, jak się dowiaduje, ma zakaz wypowiedzi. Także czy
A przepraszam, skąd taka informacja, że ma zakaz wypowiedzi?
informację dostałem od Sebastiana Krzepoty, że jest zakaz wypowiedzi.
To sprostuję, bo to nie jest zakaz wypowiedzi, tylko czekamy na zamknięcie okienka, wtedy dyrektor sportowy podsumuje okienko transferowe.
A czy będzie mógł udzielić wywiadu innej stacji niż Stal TV?
To zadzwonimy i dzwonimy się po zamknięciu okienka transferowego.
Dobrze, ale ja odpowiem na to pytanie. Ja absolutnie się nie czuję wsadzony na konia. Ja świadomie podszedłem tutaj do tej pracy, świadomie wiem, jakie stoi przede mną zadanie. Spodziewałem się absolutnie, że nie będzie łatwo. To trudno, absolutnie, biorąc pod uwagę to, co się zdarzyło w poprzednim sezonie. To naprawdę wywarło duże, duże wrażenie na środowisku i klubowym, i piłkarskim, i kibicowskim w Rzeszowie, w okolicach. Stal była bardzo blisko awansu do Ekstraklasy, w związku z tym no, naturalnym takim podejściem do tematu w następnym sezonie jest to, że to będzie kontynuowane i że to będzie już ten sezon.
Ja powiedziałem na pierwszej, drugiej konferencji <clears throat> przed sezonem, że próbowałem to jakby tłumaczyć, że Stal cały czas jest w rozgrywkach pierwszej ligi, a zespoły z tej ligi walczą o awans do Ekstraklasy. 6 zespołów ma zdecydowanie szansę. Początek dla nas na pewno nie zalicza nas do tej grupy. Ja się nie czuję, powtarzam, wsadzony na minę. Ja się czuję odpowiedzialny za to, co się dzieje, odpowiedzialny za tych wszystkich piłkarzy, których mam do dyspozycji i zdawałem sobie sprawę, że nie będzie łatwo, jeżeli chodzi o punkty, jeżeli chodzi o pracę, o sytuację, która się może pojawić. Także ja jestem członkiem klubu, odpowiadam w tej chwili za zespół, za wyniki, natomiast tutaj tego typu określeń nie biorę pod uwagę.
I jeszcze pytanie o napastnika, bo gdzieś tam w przestrzeni medialnej kręci się nazwisko Damiana Warchoła. Czy to jest ten wymarzony napastnik? Czy coś może pan powiedzieć, że może dojdzie do takiego ruchu, czy nie ma w ogóle tematu?
Od pierwszej konferencji mówimy, ja przynajmniej mówię, że szukamy napastnika i ten proces cały czas trwa. Ja mam nadzieję, że w tym tygodniu coś na ten temat konkretnego już będziemy mogli przekazać do informacji. No, potrzebujemy tego typu wzmocnień i nad tym pracujemy. Natomiast, tak jak powiedziałem przed chwilą, ja to odpowiadam w tej chwili przede wszystkim za tą grupę, którą mam do dyspozycji, za chłopaków, którzy pojawiają się nowi w kadrze pierwszego zespołu, debiutują. A wiadomo, że to bezpośrednio nie przeniesie się na wynik sportowy czy na jakość z piłkarskiego widowiska na poziomie czołówki pierwszej ligi. Także potrzeba takiej trochę pokory, potrzeba być przygotowanym na to, że będzie się działo wiele rzeczy, które nie przynoszą takiego naturalnego, jakby to powiedzieć, pozytywnego impulsu. Bo potrzeba w takiej pracy od czasu do czasu zobaczyć jakiś trochę mocniejszy sygnał, że idzie wszystko ok, a szczególnie no, wynik sportowy jest tutaj kluczem. I te punkty oczywiście działają bardzo inspirująco na wszystkich, a przede wszystkim na piłkarzy. Także no, pracujemy dalej, jak mówię, no, następny mecz okazja do zdobycia kolejnych punktów i tak na to trzeba patrzeć dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera?
Jeszcze mam pytanie. Rozważa...
Tomek?
No. Tomek Gryzna, Nowiny. Rozważa pan, ma pan taki pomysł, żeby coś zmienić z ustawieniem, bo jakoś tak patrzyłem sobie na tych bocznych obrońców. Okej, pobiegali sobie do przodu, trochę narobili tam wiatru, ale jakoś tak się mijać dają zaskakująco łatwo niekiedy. No kiwani, wyprzedzani, stamtąd tak zrobił się tam jeden gol też z takiego, chyba Wachowiak tak rozstał się tak, no Moment zawahania, tam nie było kiwania, moment zawahania. Może zmiana ustawienia coś by zmieniła? Nie wiem, jakie pan ma tam zapatrywanie na to.
No, cały czas pracujemy przede wszystkim na to, żeby tą grupę skonsolidować, żeby była jakaś stabilizacja. No jakieś tam elementy tej stabilizacji się pojawiają. No, chociażby w defensywie graliśmy drugi czy trzeci mecz z kolei w tym samym zestawieniu. Ale grają tam młodzi zawodnicy, tak jak pan powiedział. No niby robią wiatr, ale jak co do czego, no to brakuje im tej jakości defensywnej. No tak było w dzisiejszym meczu również i ja się z tym zgadzam, ale tutaj jest właśnie ten cały pies pogrzebany, żeby złapać ten odpowiedni balans, jeśli chodzi o swoją odpowiedzialność na boisku, o to, co się w danym momencie robi i jak się zachowuje. Młodym zawodnikom i takim mniej ogranym, doświadczonym no tego brakuje. Oni się za bardzo angażują jakby w jeden element czy w jeden moment i później to przejście do drugiej fazy gry zupełnie brakuje im na to czasu albo czasami nawet sił. Także no to są te takie rzeczy, które można nazwać inaczej boiskowym doświadczeniem, ograniem i rutyną. A wydaje mi się, że w przypadku dzisiaj przynajmniej dwóch bramek straconych właśnie ten element zadziałał na naszą niekorzyść. Za bardzo się odkryliśmy i nie zdążyliśmy wrócić do obrony w wystarczająco szybkim tempie.
Mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę, także dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję.